Cześć, nazywam się Łukasz Sęk, jestem radnym miasta Krakowa, wybranym z Nowej Huty. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o jednym z moich lokalnych działań. Znajdujemy się w parku Zielony Jar Wandy na Wzgórzach Krzesławickich. Staramy się, żeby to miejsce wróciło do dawnej świetności, bo niestety przez dłuższy okres czasu nie było wystarczająco zadbane. W zeszłym roku udało się doprowadzić do modernizacji boiska sportowego dla dzieci i młodzieży. Jest nowa nawierzchnia. Zamiast asfaltowej, nierównej, pełnej dziur, mamy nawierzchnię sztuczną, nowe kosze. Myślę, że będzie mieszkańcom dobrze służyć. Na ten rok w budżecie udało się zapisać środki na kolejne prace. Będą wyremontowane trybuny oraz schody prowadzące do parku i część alejek. Chcemy, żeby co roku ten komfort się poprawiał. Na kolejne lata zaplanowany jest montaż nowych urządzeń dla młodszych i starszych, budowa toalety, tak żeby można było komfortowo całą rodziną z tego parku korzystać. To przykład tego, jak krok po kroku można zmieniać nasze otoczenie.